Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Cieszę się, że dzisiaj po raz kolejny możemy rozpoczynać dzień wspólnie od badania Słowa Bożego. Dzisiaj chciałbym zaprosić naszych słuchaczy do tego, abyśmy wspólnie rozważyli pokrótce fragment z listu do Rzymian z pierwszego rozdziału i tam wersety osiemnaście do dwudziestu. Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nic nie mają na swoją obronę. Więc fragment ten mówi o, o ludziach, którzy pomimo tego, że są wierzący, żyją jak poganie. Są na bakier z tym, co Bóg mówi i zaprzeczają Jego charakterowi i Jego prawdzie poprzez swoje postępowanie. Natomiast tutaj jest powiedziane, że to, co o Bogu wiedzieć można, jest jawne. Nie trzeba jakiejś tajemnej wiedzy, nie trzeba jakichś specjalnych zabiegów, żeby poznać Pana Boga. Bóg zapewnił nam już poprzez przyrodę, tak jak tutaj jest powiedziane, już poprzez przyrodę możliwość poznania Jego charakteru, Jego majestatu, Jego umiłowania piękna i różnorodności. I tak naprawdę, kiedy przebywamy wśród przyrody, możemy o wiele głębiej odczuć właśnie Bożą obecność i taką intymną więź z Nim. Pomimo tego, że ten świat jest niedoskonały, że jest wypaczony przez grzech, że wiele rzeczy szatanowi udało się zniszczyć, cały czas stworzenie świadczy o tym, jaki jest Bóg. I my również jesteśmy częścią tego stworzenia. Ba, nawet warto tutaj podkreślić, że jesteśmy koroną tego stworzenia, jesteśmy kwintesencją stworzenia, taką wisienką na torcie. I skoro ten tekst mówi o tym, że Bóg może być poznany i może objawić się poprzez swoje stworzenie, to tym bardziej, jako że jesteśmy właśnie tą koroną stworzenia, powinien być objawiany przez nas w naszym życiu, w naszym postępowaniu. Nie powinniśmy swoimi postępkami, swoimi wypowiedziami, swoim zachowaniem zaprzeczać istnieniu Boga, być antyreklamą Boga.
Dlatego, że czy chcemy, czy nie, świadczymy o tym, do kogo należymy. Jedno z przykazań Bożych mówi: nie będziesz nadużywał imienia Pana Boga Twego, dlatego że Bóg nie pozostawi bez kary tego, który nadużywa Jego imienia. I co jest ciekawe, nie, nie jest tutaj mowa wyłącznie o tym, żeby nie szastać sobie tym imieniem. Tak jakbyśmy mówili o koledze, nie wiem, Franek, Józek, ale imię w Piśmie Świętym oznacza również charakter, oznacza osobowość. Jeżeli weźmiemy pod uwagę takie znaczenie, to jest to bardzo ściśle związane z tym, o czym dzisiaj studiujemy. Bóg nie życzy sobie i nie chce tego, abyśmy nadużywali Jego imienia, czyli szargali Jego opinię, Jego charakter, Jego majestat poprzez to, że nie potrafimy Go w odpowiedni sposób reprezentować w środowisku, w którym jesteśmy. Każdy z nas mieni się chrześcijaninem, dosłownie mówiąc Chrystusowcem, bo taka jest oryginalna nazwa. Wzięła się właśnie od, od naśladowania Chrystusa, od mówienia ciągle o Chrystusie. I to byli chrystianie, chrystusowcy. Natomiast spolszczona wersja to jest chrześcijanin. Więc mamy na sobie imię Boże. Jesteśmy reprezentantami Chrystusa, Jego heroldami. I ludzie w naszym środowisku, którzy wiedzą o tym, że jesteśmy osobami wierzącymi, o wiele baczniej, o wiele krytyczniej przyglądają się nam. Potrafią na jakichś kolegów czy koleżanki przymknąć sobie oko, ale spróbuj tylko ty coś zrobić. O, osoba wierząca robi coś takiego, no jak tak można? Prawda, że tak jest? Dlatego Pismo Święte mówi nam o tym, że Bóg chce, abyśmy jawnie świadczyli o Nim, bo Jego stworzenie ma mówić o tym, jaki On jest. Bóg w ten sposób ma dać się, tak jak tutaj jest powiedziane, oglądać i dać się poznać umysłem. Ludzie w ten sposób mogą zrozumieć, że Bóg jest realną istotą, że jest kimś, kto jest żywy, kimś, kto działa, kimś, kto chce być blisko, kimś, kto jest w stanie zrobić wszystko. Więc pytanie, jakie chciałbym dzisiaj postawić, brzmi następująco. W jaki sposób reprezentujesz Boga w swoim codziennym życiu?
Czy jesteś Jego antyreklamą? Czy raczej właśnie prezentujesz właściwy obraz Boga, który może innych pociągnąć ku Niemu? Módlmy się o to dzisiaj, aby Pan Bóg uczynił nas swoim światłem, swoimi posłańcami, którzy innym będą pokazywać, jaki On jest naprawdę. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, chcę bardzo podziękować Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy rozważyć ten temat. I zdaję sobie sprawę z tego, że ten tekst mówi o wielu innych rzeczach, a nie, a nie tylko o tej, o której dzisiaj mówiliśmy. Jednak to, na co chcieliśmy dzisiaj zwrócić uwagę, to właśnie sposób świadczenia o Tobie. Tak często, Panie, nie zastanawiamy się nad tym, co mówimy, co robimy, jak się zachowujemy, a ma to naprawdę przemożny wpływ na ludzi dookoła, zwłaszcza na naszych najbliższych, a najbardziej na dzieci. Chcemy dlatego prosić Ciebie, Ojcze, abyś uczynił nas Twoimi świadkami, Twoim światłem, Twoim świadectwem, abyśmy mogli zarówno naszym najbliższym, jak i wszystkim innym ludziom dookoła pokazywać swoją postawą, swoim życiem, tym, w jaki sposób się zachowujemy, jak traktujemy innych, abyśmy pokazywali w ten sposób, że należymy do Ciebie. Twoje ręce się powierzamy w dzisiejszym dniu i prosimy o to, abyś już dziś, Panie, uczynił nas właśnie Twoim światłem, przez które inni będą mogli ujrzeć Ciebie i Twój cudowny charakter. Prosimy o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy czas spędzony wspólnie i zapraszam do tego, abyśmy mogli spotkać się ponownie następnego dnia. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami, życzę Bożych błogosławieństw i przypominam o subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.